Nasunęło się. Jak ci się nie chce przecisnąć do tego prosu.
Witam, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Bardzo się cieszę, że tu wskoczyłeś. Za momencik opowiem Ci o tym, co udało mi się ustalić w mojej drodze do zdrowia. W drodze do zdrowia, którą rozpoczęliśmy 10 lat temu razem z Agnieszką, moją partnerką, ponieważ wychodziliśmy z bardzo poważnych objawów w naszym organizmie, zmian nowotworowych. Niestety w mojej rodzinie mieliśmy różnego rodzaju objawy nowotworowe, które w niektórych przypadkach zakończyły się tragicznie. Na szczęście my wybraliśmy inną drogę i tą drogę opowiadamy w projekcie Odmładzanie na surowo. Dlatego mam nadzieję, że zostanie z nami na dłużej. Dzisiaj pragnę się zastanowić razem z Tobą nad tym, dlaczego cukrzyca typu drugiego może być niewłaściwie leczona. Dlaczego niewłaściwie się ją leczy, dlaczego źle się ją leczy, dlaczego nie skupia się nad tym, co tak naprawdę mogło być przyczyną cukrzycy. Chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć o kilku bardzo ciekawych spostrzeżeniach i informacjach, które zdobyłem z książek, które przeczytałem. Jak również powiem Ci, w jaki sposób możesz pozbyć się tego problemu. Dlatego zostań ze mną do końca. Jeśli spodoba Ci się ta informacja i pomyślisz o kimś, kogo znasz, kto potrzebuje tej informacji, koniecznie podziel się tą informacją. Dzięki za wszystkie paluchy, serducha. W ten sposób film również dotrze do szerszej grupy osób. A zatem, jak określa się przede wszystkim cukrzycę? Cukrzycę poprzez badanie po prostu krwi, tak? Badamy sobie ilość glukozy, ilość cukru we krwi. Glukozy, jeśli stwierdzi się 126 i więcej przy czterech badaniach, lekarz stwierdzi, że to jest cukrzyca. Jest to po prostu stwierdzanie tak zwanej hiperglikemii, czyli mamy po prostu tam za dużo cukru. To dlaczego w tym momencie nie zadbamy o to, żeby tego cukru było mniej, tylko zaczynamy dbać o to, żeby wybierać ten cukier w postaci insuliny? Dlaczego lekarz przepisuje insulinę? Najpierw zastanówmy się, dlaczego powstaje taki problem. Przede wszystkim tu mamy trzustkę. Trzustka znajduje się po lewej stronie, tuż pod żebrami. I trzustka ma jeden z hormonów, który nazywamy insuliną, który odpowiada za to, żeby wybierać właśnie nadmiar glukozy z krwi. Czyli jeśli jest podwyższona glukoza, jeśli tego cukru jest za dużo, to insulina potrzebuje się pojawić, pobrać tą glukozę i zaprowadzić w miejsca, gdzie ta glukoza jest przeznaczona. Bardzo dużo glukozy trafia do komórek. Nasze komórki potrzebują energii, dlatego ta glukoza tam trafia. Natomiast kiedy w naszym organizmie cały czas jest za dużo tej glukozy, niestety komórki w pewnym momencie się zamykają. Komórki nie chcą wpuścić więcej glukozy, ponieważ glukoza jest dla nich trująca w dużych ilościach. Dlatego zamykają się i nie wiadomo, co zrobić z tą glukozą. Co się wtedy dzieje, kiedy komórka jest zamknięta na przyjęcie glukozy i innych pokarmów? Nie ma informacji zwrotnej do trzustki. Trzustka, już jest wszystko w porządku, obniżona jest glukoza, nakarmiona jest komórka, możesz przestać produkować insulinę. Niestety trzustka cały czas produkuje insulinę, bo nie ma tej właśnie informacji Zwrotnej. Cały czas ta insulina pojawia się po prostu w systemie, cały czas trzustka myśli, że potrzeba tej insuliny, bo nie wie, co się dzieje tak naprawdę. Jest głucha, jest ślepa na tą sytuację. Co się dzieje w takich sytuacjach? Cukrzycy czy osoby, które mają podwyższoną insulinę, mają aż od 5 do 7 razy więcej insuliny w momencie, kiedy taka sytuacja powstaje. I co się dzieje? Jeśli jesteś w takim procesie przez około 10 do 12, do 20 lat, czyli podwyższona insulina przez 10 do 20 lat, możesz się nabawić różnego rodzaju objawów. Objawów, które w każdym przypadku mogą być oddzielnie leczone, są stwierdzane, zamiast skupić się tak naprawdę nad tym, co jest przyczyną. Być może spotkałeś się już lub niestety przechodzisz przez retinopatię, czyli problem z siatkówką oka, jest to ślepota cukrzycowa, tak? Neuropatia, czyli problemy nerwów, drętwienie, zanik nerwów, problemy, które się tam pojawiają po prostu w układzie neurowym. Neutropatia, czyli nerki. Nerki są zaatakowane przez nadmiar glukozy. Nadciśnienie to jest klasyczny objaw nadpodwyższonej insuliny. To jest klasycznie połączone nadciśnienie razem z tym objawem. Następne to będzie utrata pamięci, problemy z mózgiem, odtłuszczone organy. Widzisz, nasze organy potrzebują być otoczone lekką, taką powiedzmy powłoką tłuszczu, żeby je zabezpieczać. Natomiast niestety większość z nas ma te organy otłuszczone, czyli tego tłuszczu jest tam za dużo. Ale co było przyczyną? Nikt nie skupia się nad tym, co było przyczyną. Co było przyczyną, co było pierwsze, co najpierw się pojawiło. I tutaj mam nadzieję, że mi podpowiecie, co pojawiło się najpierw. W momencie, kiedy tego cukru było cały czas za dużo, kiedy trzustka cały czas produkowała insulinę i ta insulina po prostu zaczęła opanowywać twoje ciało, powstało coś takiego, co się nazywa insulinooporność. I ta insulinooporność tak naprawdę jest problemem 60 do 80% Polaków. Niestety, insulinooporność, której nikt tak naprawdę nam nie stwierdza. Insulina jest to bardzo potrzebny hormon w naszym organizmie. Jest potrzebny do tego właśnie, żeby obniżać glukozę, żeby dostarczać pokarmów do naszych komórek, ale insulina dociera wszędzie i w nadmiarze jest toksyczna. Kiedy jest jej za dużo, nasze ciało broni się przed insuliną. Dodatkowo jest anaboliczna, dlatego wszystko rośnie. Kiedy insulina się pojawia, to wszystko jest dużo większe, dużo, dużo bardziej rośnie, dlatego na przykład insulinę uwielbiają kulturyści, bo chcą, żeby byli duzi, anaboliczni, żeby rosło to bardzo mocno. I teraz, czy można temu zapobiec? Czy można zapobiec tym wszystkim objawom i sposobom leczenia tych objawów? A mam dla Ciebie taką propozycję. Przede wszystkim zamiast mierzyć glukozę we krwi, którą się mierzy na co dzień, bo kiedy zmierzysz już glukozę we krwi i ta glukoza jest wysoka, powyżej 120, na czczo i utrzymuje się przez dłuższy okres czasu, to wtedy masz cukrzycę, która jest tylko objawem insulinooporności. To jest objaw tego, że insulina w Twoim organizmie nie pracuje poprawnie. Dlatego zanim tak się stanie, a nawet jeśli nie masz żadnych objawów, po prostu zmierz sobie insulinę na czczo. Po prostu pójdź do lekarza i powiedz, że pragniesz zamiast cukru zmierzyć insulinę.
Może Ci wyznaczyć zmierzenie krzywej cukrowo-insulinowej, ale tak naprawdę chodzi tutaj o insulinę. I różne są przedziały tej insuliny, ile jej powinno tak naprawdę być. Ja Ciebie zachęcam do tego, żeby utrzymywać swoją insulinę poniżej 5. Jeśli żeby to było poniżej 5, to wtedy jest wszystko w miarę w porządku w Twoim organizmie. Każdy wskaźnik powyżej 5 niestety jest dla Ciebie szkodliwy. I teraz, jeśli zmierzy Ci się insulinę i wyjdzie Ci powyżej 5, to co masz teraz zrobić, aby ustrzec się przed cukrzycą, przed retinopatią i innymi objawami w swoim organizmie? Przede wszystkim usuń pewne rzeczy ze swojego życia. To są rzeczy zbędne lub w dużych ilościach są naprawdę szkodliwe. Po pierwsze węglowodany. Węglowodany w postaci chleba, makaronów, pizzy, ciastek, wszelkiego rodzaju słodyczy, napojów gazowanych, jak również ziemniaków. Zobacz, czy jesteś w stanie to odstawić ze swojego życia. Węglowodany w połączeniu z białkiem. Niestety, kiedy dwie te rzeczy się razem połączą, to jeszcze bardziej insulina przejmuje kontrolę. Dlatego łączenie ziemniaków z kotletem, który jest tradycyjnym niestety pokarmem, powoduje to, że powstaje insulinooporność w Twoim organizmie. Tak samo jak jesz hamburgera w bułce, to tam tak samo połączone białko razem z węglowodanami. Jest to dla Ciebie trucizna. Nadmiar białka ogólnie, nadmiar białka i to głównie u sportowców, którzy szukają tego białka, jakiegoś zamiennika, tych proszków, takich jakichś tam substancji białkowych, które mają im wzmacniać mięśnie, naprawdę to powoduje insulinooporność w Twoim organizmie. I z jednej strony możesz być, nie wiem, bardziej zbudowany, mocniej zbudowany, ale z drugiej strony będziesz miał problemy ze swoim zdrowiem. Myślę, że tego nie chcesz, dlatego unikaj tego nadmiaru białka. Glutaminian sodu, syrop glukozowo-fruktozowy, częste jedzenie. Większość osób niestety je za często. Ja wiem, że te osoby, które nas oglądają, wiedzą już o tym, że zachęcamy do zmniejszenia ilości posiłków, ale kiedy za każdym razem wkładasz coś do buzi, to twoja trzustka produkuje insulinę. Tej insuliny masz już dużo, dlatego nie warto tej insuliny wprowadzać tak często. I oleje do smażenia również mają bardzo mocny wpływ na to, że podnosi ci się insulina do góry. Co wstawiamy w zamian? Czasową głodówkę. Zobacz, czy jesteś w stanie przejść na jeden lub dwa posiłki dziennie. Najlepiej, żeby to było jak najpóźniej od wstania i jak najwcześniej przed kolacją. 1 do 2 posiłków zredukuje insulinę. Następne to będą soki warzywne. Soki warzywne są niezbędne do tego, aby obniżyć insulinooporność w Twoim organizmie. Ocet jabłkowy jest wspaniały do tego. No i warzywa. Warzywa, które dostarczą Ci potasu. Najważniejszy pierwiastek, najważniejszy składnik dla osób, które mają cukrzycę, które mają insulinooporność, to jest właśnie potas, jak również cynk, który będzie właśnie w warzywach. Ćwiczenia, ale lekkie ćwiczenia. Nie przemęczanie się, lekkie ćwiczenia, które pomogą obniżyć insulinę w Twoim organizmie. Obniżamy stres. Jest mnóstwo filmów na naszych kanałach, poszukaj filmów na ten temat. Poprawiamy sen, również to poprawi funkcjonowanie insuliny.
Dlatego zachęcam Cię do tego, żebyś wyeliminował te rzeczy, wstawił te rzeczy, aby zlikwidować insulinooporność w Twoim organizmie. Jak zlikwidujesz insulinooporność, to wtedy badanie cukru, glukozy w Twojej krwi nie będzie miało żadnej potrzeby, nie będzie miało żadnego sensu. Działaj na przyczynę zamiast leczyć cukrzycę. Zastanawiam się i może ktoś mi podpowie, dlaczego lekarz, który stwierdza u kogoś cukrzycę, nie jest w stanie zaakceptować tego konceptu, że ten cukrzyk już ma za dużo insuliny w swoim organizmie. I dlaczego przypisuje mu coś w postaci insuliny, czy to będą tabletki, czy to będą leki, zastrzyki i tak dalej. Dlaczego to robi? Dlaczego robisz to, lekarzu, i nie jesteś w stanie zaakceptować tego faktu, że ten cukrzyk, który do Ciebie przyszedł, ma za dużo insuliny. On ma za dużo insuliny. Zadbajmy o to, żeby cukrzyk zmniejszył ilość insuliny i żeby pozbył się tych wszystkich objawów, które leczymy. W ten sposób będziemy mieli zdrowe społeczeństwo, w ten sposób będziemy mieli zadowolonych ludzi i mam nadzieję, że wszyscy tego chcemy. To tyle na dzisiaj. My jesteśmy tutaj na Odnowie Biologicznej w Hiszpanii. Za momencik zaczynamy swój następny dzień po to, żeby dzielić się informacjami, które myśmy zdobywali w drodze do zdrowia, ale tak jak zawsze łączymy się z Wami po to, żeby przekazać i Wam również na żywo coś ciekawego i mam nadzieję, że Wam się to podobało. Zadbajmy o przyczyny, zlikwidujmy przyczyny w naszym ciele, zamiast leczyć objawy, bo tego się nigdy nie wyleczy. Insulina nic nie leczy, insulina jest nam potrzebna, ale nie z zewnątrz. To tyle, trzymajcie się cieplutko. Cześć!